Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, od kiedy przejęliście rządy i zaczęliście odpowiadać za CPK, można powiedzieć, że ten projekt idzie wolno, za to opornie. Opóźnienie goni opóźnienie i robicie taką fuszerkę, że już nawet indywidualne przedsiębiorstwa, które chcą zainwestować swój własny kapitał, wycofują się z tego, bo widzą, jak to zaczęliście robić, widzą, że tory będą złe i lotnisko też będzie złe. I jeśli już jesteśmy w temacie torów, kolei, no to to, co robicie, jest czymś po prostu niewiarygodnym. Dlaczego wy tak bardzo nienawidzicie Polski lokalnej, Polski powiatowej? Dlaczego chcecie wykluczyć Polskę powiatową z tego programu infrastrukturalnego dotyczącego Centralnego Portu Komunikacyjnego, dotyczącą kolei? Przecież mieszkańcy miast powiatowych również chcieliby jeździć tymi pociągami, a teraz wy doprowadziliście do sytuacji, w której mieszkańcy miast powiatowych i tych mikroregionów przy tych miastach powiatowych będą musieli jechać kilkadziesiąt, a może nawet więcej, ponad 100 kilometrów do dużego miasta, żeby tam wsiąść do pociągu, później żeby przejechać do innego dużego miasta. Jeśli będą chcieli dalej jechać do jakiegoś miasta powiatowego bądź jakiejś mniejszej miejscowości, będą musieli przejechać kolejnych kilkadziesiąt bądź nawet ponad 100 kilometrów. No jeśli wy uważacie, że to jest dobre rozwiązanie, no to pojawia się pytanie, jakie złe rozwiązania jeszcze proponujecie dla Polski i dla Polaków? Polacy pokazali jednoznacznie i w tych podpisach, ponad 200 tysięcy podpisów, za co wszystkim serdecznie dziękuję, że my jesteśmy społeczeństwem ambitnym. Nie mamy kompleksów. My, Polacy, mamy ambicje, chcemy ambitnego społeczeństwa, chcemy ambitnego rozwoju Polski i ja głęboko wierzę, że ten projekt, nad którym dziś rozmawiamy, do tej ambitnej Polski nas doprowadzi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i zapraszam pana posła.